Kurwa. Załatwiłam tego gościa.
Naprawdę nieźle.
Będę żygać.
Dlaczego nie trzymałaś się z tyłu, jak kazałem?
Lepiej, że nie posłuchała mnie.
Cieszę się, że jakiś cholerny dzieciak nie odstrzelił mi głowy.
Wiesz co? Wal się! Mógłbyś powiedzieć, to nie było łatwe, ale dzięki, że uratowałaś mi dupę. Dzięki, że trafiłaś. Może powiesz coś w tym stylu, Joel.
Musimy się zmywać.
No to prowadź.